Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy znowu w gierce na telefon, ale to Wy mi ją poleciliście. Kilka się tam pojawiło takich, co właśnie się powtarzały i jedna z nich to właśnie Scary Teacher trzy D. Więc słuchajcie, jesteśmy dzisiaj pewnie uczniem i będziemy przy tej złej nauczycielce. Nauczycielka jest wredna, okrutna, krzyczy na dzieci i tak dalej, jest straszna, więc y, zobaczymy, co my dzisiaj tutaj będziemy robić. Wy widocznie znacie tą gierkę, jeśli mi polecaliście, a ja sobie teraz to sprawdzę i jeszcze wcześniej nie, gra-, nie grałam w tę grę, ale dobra, coś nam tutaj się w prawym dolnym rogu e, ładuje. No i dobra, słuchajcie, musimy teraz znaleźć pułapkę na myszy i położyć ją na stole. Słuchajcie, to jest prankowanie nauczycielki. Kto chciałby w prawdziwym życiu prankować nauczyciela albo nauczycielkę? Dajcie znać w komentarzach. Dobra, okej, pułapka za sto, ale my nie mamy coinsów, czyli słuchajcie, potrzebujemy kupić sobie coinsy. Okej, dwieście pięćdziesiąt coinsów albo za dziesięć dolarów, słuchajcie, trzy tysiące coinsów. Jest ta nauczycielka. Nie wiem, co ona robiła, chyba gwizdała, słuchajcie, dobra, albo ziewała. Jest pod tym domem. Move the joystick and move to the door. Dobra, okej, no to tutaj idziemy sobie. Okej. Klikamy przycisk, żeby to otworzyć i idziemy tutaj. Mogę kamerę sobie zmieniać, więc elegancko. I teraz, yy, tutaj, dobra, otwieramy. Patrzcie, jest ta, y, pułapka na myszy i tu są kroki, żeby pokazać, gdzie podejść. I jest, słuchajcie, stół i kładziemy pułapkę na stół. E, przykryć ją gazetą, a teraz szybciutko musimy stąd wybiec, zanim pani T tutaj przyjdzie. Dobra, zrobiliśmy swoje pierwsze zadanie. Okej, już wiem, o co chodzi po prostu. Idzie sobie pani T po gazetkę, na pewno będzie chciała sobie newsy przeczytać. Patrzcie, jak siada. I złapała się na tą pułapkę na myszy. O jacie, patrzcie, jak ona chucha i tak dalej. Palce jej krwawią. Boli ją to. No ale wiecie, nie trzeba było z nami zadzierać. Następne zadanie. Musimy dodać sól do jej, słuchajcie, śniadania. Więc dobra, mm, to jest energy drink i tutaj są jakieś w ogóle te, y, przyrządy. Okej, ale sprawdźmy teraz, co ona będzie robiła. Jest jej jedzonko, więc do jej posiłku będziemy musieli dodać, słuchajcie, jedzonko. To niezłe wy gry gracie, słuchajcie. Położyła jedzonko. E, dobra, a my teraz tak, idziemy. Open store and use lockpick to open lock. Dobra, czyli store, lockpick za dziesięć, za sto chyba. Teraz use, ok. Otwieramy sobie, słuchajcie, tą, e, właśnie bramę. Wbijamy tędy, wbijamy tu. W lewym, e, górnym rogu widzimy, słuchajcie, ją. I ona chyba mi tu zaraz wejdzie. Boję się. Dobra, mamy sól. I słuchajcie, No właśnie, muszę podejść chyba, nie? Ja cię kręcę, no nie mogę tego tutaj już nic zrobić. Patrzcie, patrzcie. Ruszam, na razie się moja postać nie rusza też. A ja klikam? No nie działa mi to. Gierka nam się zawiesiła, po prostu cudownie. A teraz dopiero mamy wybieranie awataru i słuchajcie, wcześniej go nie miałam. Nie, w coś kliknęłam, słuchajcie, jest jakiś yy, alert w ogóle. Oh my god. Oh my god, oh my god. Dlaczego tak? Dobra, podchodzę. I teraz tak, biorę to. Biorę to? Biorę. I słuchajcie, chcę podejść tu. Dobra. I teraz mam, słuchajcie, uciekać. Uciekaj do drzwi prosto, a nie. <laughs> Uciekłam, uciekłam. Dobra, chyba tutaj na górze jeszcze jest jakiś licznik, ile mam czasu? Ale dobra, obracamy się. Nawet nie zamknęłam za sobą, słuchajcie, drzwi. To zamknę bramę. No i tak sobie będę, słuchajcie, tutaj stała i się na nią czaiła. Dobra, patrzmy teraz, co ona robi. Nie zamknęłam drzwi, mogłam to zrobić. Miesza na razie zupę, więc chyba poszła po łyżkę i pije tak o zupę? O ja cię, niedobre, niedobre. O, co ona zrobiła? Słuchajcie, ja nie mogę. Następne zadanie już nam się ładuje i teraz, słuchajcie, musimy jej zepsuć e, telewizor, żeby ona nie mogła sobie swojego horror show ulubionego oglądać. Więc dobra, zasiada sobie ona, na razie jest odpalone, cieszy się, brawo, w ogóle bije. Jest elegancko, ale teraz słuchajcie, teraz musimy ability sobie wybrać. Jakie? Sneezing gas, laughing gas, dancing gas. Eee, nie wiem, może sneezing, co? Dobra, okej. E, musimy znaleźć tutaj e, jakieś narzędzie, żeby zepsuć jej telewizję. <gasps> Ja cię kręcę, ten sneezing już wzięliśmy, aktywowaliśmy, więc ona już, słuchajcie, ciągle kicha. Dobra, tu jest jakaś gwiazdka. Ja sobie ją zbiorę. Dobra, mam, okej, mam jedną gwiazdeczkę. Tutaj są podpowiedzi. Smash the T V with crowbar, więc słuchajcie, e, no cóż, ym, jeszcze nie mam crowbaru jakby tutaj. Nie wiem, czy muszę wejść do tego sklepu. Dobra, ona idzie jeszcze na górę, więc słuchajcie, na razie nie wchodzę, bo jeszcze... Alert, alert, za bardzo, za bardzo podchodzę. Ona jeszcze mnie może zobaczyć z góry, zobaczcie, jeszcze może mnie ona zobaczyć, więc ona musi gdzieś tam pójść dalej. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tutaj też jest jakaś pułapka w ogóle na mnie. Okej, niech ona się schowa. Dobra, biorę to i crowbar. Okej. I ja sobie to użyję zaraz. Dobra, chyba ona już tutaj... O, czy ja to przejdę jakoś? Dobra, przeszłam, słuchajcie. Też zostawiła na mnie pułapkę. Gdzie jest ten telewizor? Ludzie. Czekajcie, co ona tam robi? Gdzie jest ten telewizor? Oh my god, szukam. Szukam, nie wiem, w którym pomieszczeniu jest ten telewizor. Nie, kuchnia. Czy coś. Oh my god. Przecież nie było chyba w salonie, nie? Ale jestem zestresowana. Dobra, tu. Tu nie. Tu jaki pokój zabaw, proszę bardzo. Gdzie ona idzie?
Nie! <laughs> Zobaczyła mnie! Run! Run! Nie! Złapała mnie! Patrzcie, za szyję mnie złapała. Ja nie wiem, czy jest ten telewizor. Oh my god. Dobra, zostałam złapana. Muszę coś jeszcze tutaj wykombinować. Dobra, już patrzę. To jest taki inny pokój. To nie jest ten salon. Ten pokój może być gdzieś na dole, ale ja nie wiem. Znowu, słuchajcie, mamy y, ability. Ja wezmę sobie może to i wbijamy tutaj ponownie. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy. Dawaj, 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 dawaj. Ale ona siedzi ciągle przy tym telewizorze, nie? Przecież widzicie, że ona siedzi przy telewizorze. Gdzie jest ten telewizor? Na górze? Tu już byłam. A co to są za pomieszczenia inne? Ale to się dziwnie kieruje. Czy to jest to? Nie? Nie, to nie jest to. Oh my god, energy drinki? Do kupowania sobie, żebym miała więcej energii? Dobra, wyszłam na korytarz. Wbijam tu. Czy to jest ten pokój? No idź. Jadalnia. Alert, słuchajcie, wyszła na zewnątrz chyba. Biegnij. Szybciej. Ona poszła w ogóle na dół? Nie, to jest piwnica, to bez sensu. Dobra, na górę biegnijmy. Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Yy, ona, słuchajcie, tam ćwiczy. Oh my god, jak to wygląda. Nie mam pojęcia totalnie, gdzie jest telewizor. Otwieram. Ale się okropnie mi kieruje w tej, w tej grze. Ale ona już na chatę wlazła. Łazienka. Yy, zaraz jak mnie zobaczy, to będzie po mnie. Łazienka. Idź, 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 idź. O, taki pokój gier znowu. Oh my god, ona to zaraz przyjdzie. Znowu taki pokój. Oh my god, idzie na górze już jest. Dobra, nie wiem, którędy ona wejdzie. Ona mnie teraz zobaczy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie ona jest, nie wiem, gdzie ona jest. Okej, tu. Yn. Yn. O nie, znalazła mnie! Znalazła mnie! Znalazła mnie! Uciekam jej! Uciekam jej! Uciekam jej! Szybko, Belka! Uciekaj jej! Uciekaj mnie, żeby mnie nie złapała! Szybko! Szybko! Ze schodów! Ze schodów biegnij! Szybko! Szybko, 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 szybko! Ona mnie zaraz złapie! Otwieraj się, czy, czy drzwi! Uhu, ja cię kręcę! Nie, no nie, no nie, no nie, no. Właśnie, ale przecież... Nie wiem, czy ja miałam tak daleko szukać w chacie? <laughs> Ja nie mogę. Narzędzia, żeby zniszczyć jej, słuchajcie, telewizję. No przecież crowbar jest do tego, więc ja sobie go mam. Ale teraz muszę znaleźć telewizor, ale to jest ciężkie zadanie. Musimy zobaczyć, gdzie ona idzie. Ona nie idzie na górę. To jest telewizor! Jak ja go nie zobaczyłam?
Dobra, poszła tam. Poszła tam. Patrzcie, patrzcie. Otwieram drzwi. Powinnam dać radę wejść. Nie! Nie, nie. Nie, nie, nie. Mam mało energii, mam mało energii. Dawaj, rusz się. Oh my god, teraz słuchajcie, wszystko kupowanie. Jakie to jest denerwujące. Zaraz w gonga tutaj zawalę. <laughs> I dam jej, słuchajcie, znać, że tu jestem. Aha! O co tu chodzi? Dobra, w końcu. Okej, mam telewizor, słuchajcie. Jest, zniszczyłam. I uciekam. Yy, yy, całą chatę obeszłam. W poszukiwaniu, słuchajcie, telewizora, ale w końcu znalazłam. Zamknę jeszcze za sobą drzwi, żeby się nie skumała, że ktoś był. Dobra, biegnę. Będzie kolejne zadanie, słuchajcie, zrobione. Ona pójdzie na telewizję sobie oglądać T V i się okaże, słuchajcie, że jest w ogóle zepsuty telewizor i nie da rady oglądać. Drzwi pozostawiałam do, słuchajcie, yy, piwnicy pootwierane. No nieźle, dobra. Zobaczymy, kiedy ona tam zajdzie. Dobra, idzie, idzie, idzie. Idzie oglądać telewizor. A co tu się robi? Skacze się, dobra, okej, spoczko. No dobra, idzie sobie ona i zobaczymy, jaka będzie jej reakcja. O nie, crowbar został. Patrzcie, już taki efekt z telewizora, a ona nadal tego nie widzi. <gasps> O nie! Co te dziecko zrobiło? Te dziewuszysko! Zawsze tak, yy, znaczy starsi ludzie tak mówili. Dziewuszysko. Nie, nie teraz, nie będziemy teraz oceniać. No dobra, słuchajcie, musimy zniszczyć jej sukienkę. Patrzcie! Ma taki piękny obraz. Gdzieś była w jakimś też pięknym miejscu i miała taką kieckę na sobie. Double stars. Ja bym chciała z energią coś tutaj. Ja ponownie, słuchajcie. I mam jej kieckę zniszczyć. Ale teraz jeszcze tutaj rzeczy muszę... O, scissorsy, dobre. Yy, użyjemy nożyczki. Ale teraz ja muszę odnaleźć, słuchajcie, tę sukienkę. Tu jest to zdjęcie. To oznacza, że to tu? Ej, gdzie ona jest? Jest! Jest! Dobra, teraz muszę uciec. Tylko teraz muszę uciec. Eee, ne. Ona jest chyba na dole. Oh my god, oh my god. Nie, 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 nie. Ona idzie tu. Ale dobra, czekajcie, bo ona ma jeszcze tu zejście na dół. Ale ekstra. Szybko! Belka, dawaj, bo ona cię goni. O nie, jeszcze wpadłam w to. Szybko, biegnij! Biegnij, jump! Nie no! Ech, energii nie miałam. Lecimy, ona jest w kuchni, słuchajcie. O, tam jest, tam jest, widziałam ją. Dobra, dobra. Lecimy na górę i tutaj jest nawet taki plakat z tą sukienką. Dobra, tu jest szafa? Tu jest szafa, dobra. Otwieramy, niszczymy. Niszczymy, dobra. Zniszczone i teraz muszę uciec, słuchajcie.
Najgorsze sterowanie ever. Dobra. Poczekajcie, bo ona będzie szła na górę. Dobra, muszę stąd wybiec. Eee, eee, nie ma pułapki, no to easy. Dobra, jest, okej, okej, okej. Dobra, nie złapie mnie ona, nie złapie mnie ona. Wyszłam na zewnątrz, wyszłam na zewnątrz, turururu. O, tutaj jeszcze energy ten drink chyba. Dobra, mamy go czy nie mamy? Czy trzeba go złapać? Okej, mam. Wypiłam sobie nawet, dobra. Ona zaraz pewnie będzie szła. O, dobra, idzie do tego pokoju. O nie, moja kiecka, co się z nią stało? Jak ja pójdę na tą maskaradę? O no. Dobra, słuchajcie, kolejne zadanie zrobione. Chyba zrobiliśmy trzy pranki albo cztery, już nie pamiętam. Bardzo długo się to nagrywa, bo słuchajcie, tutaj są non-stop reklamy. Więc myślę, że na tym możemy dzisiaj zakończyć ten odcineczek. A wy dajcie mi znać, czy graliście już tą gierkę, część z was na pewno, no bo mi ją sami poleciliście właśnie na tej nauczycielce. Ja się z wami żegnam, pa pa!